Witam Państwa serdecznie w czytaniu dla Barana na listopad 2019 roku. To będzie prognoza ogólna. Używam nowej talii, którą ostatnio Państwu zaprezentowałam. To jest talia Roberta Lichodziejewskiego, polska talia. Myślę, że już niektórzy z Państwa obejrzeli film z prezentacją. To będzie prognoza ogólna dla wszystkich osób spod znaku barana. Natomiast jeżeli ktoś chce jakąś bardziej uszczegółowioną prognozę tylko dla siebie, w odpowiedzi na jakieś pytanie, rozkład partnerski, rozkład dotyczący pracy, rozkład roczny, zapraszam do kontaktu mailowego, a mój mail znajduje się w opisie filmu. Baran w listopadzie 2019 roku. Wy w tym miesiącu. Dziesiątka monet. To jest najważniejsza karta. Proszę Państwa, to jest karta, która mówi o potrzebie lub poczuciu bezpieczeństwa. Zaraz chcę tutaj ustawić. Więc tak, sprawy domowe, sprawy związane z pracą, stabilność, stabilizacja. To Wam chodzi po głowie, albo rzeczywiście niektórzy z Was mają taką dobrą sytuację, mają po prostu pewność, że następnego dnia im nic nie braknie, że jest koło nich rodzina, że są w takiej bezpiecznej sytuacji. Natomiast niektórzy po prostu mogą do tego dążyć, bo na przykład są jakieś niedobory i wtedy jakby dążymy do tego, żeby taki stan osiągnąć. Co Wam może pomóc lub przeszkodzić? No i teraz tak, siódemka buław to jest karta jednak bronienia się przed czymś, tak? To może być asertywność, to może być asekuracja, to może być jednak takie nastawienie, że tak powiem, bojowe. Bo proszę zobaczyć tego człowieka, który tą buławę trzyma. On jest w pozycji takiej, no do kontrataku mogłabym powiedzieć, tak? Czyli mimo że siódemka buław nie wygląda na taką kartę w innych taliach, żeby tutaj była jakaś walka, żeby jakieś tutaj było, ale tutaj jednak wygląda tutaj dosyć... Ten człowiek, powiedziałabym, gotów do walki. Więc niektórzy będą musieli bronić czegoś swojego, bo to jest właśnie taka obrona, a niektórzy po prostu będą nastawieni ciągle, że muszą o coś zawalczyć, tak? Jeżeli czego nie mamy, chcemy o to zawalczyć, jeżeli to mamy, będziemy tego bronić. Przyczyna tej sytuacji. Rycerz kielichów. Oczywiście to może być osoba dla niektórych, osoba spod znaku raka, skorpiona lub ryb, ale to też może być chwiejność emocjonalna, takie niezdecydowanie, huśtawka emocjonalna. Jeżeli to jest wasze, to jakby Tutaj może Wam to przeszkadzać w tej stabilizacji, bo emocje no, bardzo wpływają na myślenie, na to, żeby zająć się czymś, co jest takie bardziej przyziemne. Natomiast tak jak powiedziałam, to mogą być kwestie po prostu konkretnej osoby lub jakiejś osoby, która w Waszym kierunku zmierza lub jest koło Was, może osoba, która oferuje Wam coś. Dlatego, że rycerz kielichów to jest coś, co oferuje, ale on jest niestabilny. To jest niestabilność generalnie w tej postaci. Co było w przeszłości? No, w przeszłości było dobrze. Królowa denarów to jest osoba, która ma swoją stabilizację. To jest osoba, która jest pewna tego, że następny dzień będzie bezpieczny, że nie musi się o nic martwić, że nie musi się o nic starać. To jest osoba, która zdobyła wszelkie dobra materialne, które właśnie pozwalają na takie poczucie. Natomiast proszę zauważyć, że to jest karta, która mówi, że to było w przeszłości, tak? Że do takiego momentu doszliśmy, to znaczy mówię o baranach, tak? Że było bezpiecznie, że mieliśmy poczucie, że jakby mamy kontrolę nad tym. Co jeszcze oznacza królowa? Chcę, żeby Państwo dobrze to widzieli. Co jeszcze oznacza królowa denarów? Królowa denarów to jest także żona. Partnerka stała, czyli będąc partnerką swojego męża, czy no osoby, z którą mam jakieś jest wspólne gospodarstwo, bo to mi się przy domu to pokazuje, mam poczucie, że jeżeli nawet ja jakby, nie wiem, nie jestem w stanie czegoś zapewnić, to zapewnia mi to ta druga osoba, tak? Czyli jestem zabezpieczona. Tutaj natomiast pokazały mi się sytuacje różne dla różnych osób. Niektórzy dalej to mają, a niektórzy muszą o to walczyć. Co macie w głowie? O czym myślicie? No niestety, jest dziesiątka mieczy, czyli naprawdę niektórzy mogą mieć obawy lub nawet mogą mieć trudną tak sytuację, że już ich to przybija. Mimo że te karty na razie nie są złe, to jest tutaj jakieś zmartwienie i nawet osoby, które mają, tak jak powiedziałam, takie bezpieczeństwo, już się pokazuje, że muszą, inaczej, nie muszą, że mogą odczuwać jakieś zagrożenie i muszą tego bronić. I dlatego jest takie zamartwianie się, nawet takie stany depresyjne w pozycji głowy, czyli to, o czym myślicie. Nadzieje lub obawy. Nie, przepraszam. Co będzie w przyszłości najpierw? Co będzie w przyszłości? No i teraz tak, pojawia mi się karta głupca, która mówi o takim skoku na głęboką wodę, czyli to jest sytuacja, gdzie coś ryzykujemy. Jednak muszę ten podgląd troszeczkę inaczej ustawić. Mi się to nie zmieści.
Gdzie coś ryzykujemy, być może taka potrzeba jest, żeby coś zaryzykować. Idziemy w coś nowego nawet. To może być nowa ścieżka zawodowa, to może być sposób na zarabianie pieniędzy, to może być w ogóle sprawy domowe, sprawy związkowe, mogą tutaj jakieś nowe sytuacje się pojawić. I dla kogoś to może wyglądać, że to jest nieodpowiedzialne. Nawet wy możecie mieć takie odczucie, że wy coś robicie no po prostu nieodpowiedzialnie, że to jest <laughs> co ja robię właściwie, tak? Coś nowego, coś ryzykownego, ale być może taka jest sytuacja, że trzeba będzie to zrobić. Ja zaraz dopytam oczywiście, o co chodzi. Wasze nastawienie w tej sytuacji, królowa buław, czyli wy jesteście gotowi rzeczywiście do walki. To jest osoba, która z pewnością siebie, z wielką pewnością siebie, z przekonaniem dba o swoje sprawy, potrafi zawalczyć. To jest osoba aktywna, to jest osoba, która jest silna. No to jest wasza energia, to jest energia barana, jak najbardziej. Czyli jeżeli wy nawet byście coś zaryzykowali, to wy wiecie, dlaczego to robicie. I nawet jeżeli ktoś popełnia błąd, ale wie, że coś zrobił w tym kierunku, żeby jakąś sytuację rozwiązać, to jest pewien aha, ale ja próbowałem, coś robiłem, a nie stałem z założonymi rękami i czekałem, aż się samo rozwiąże. Nie, tutaj jest naprawdę czasami takie, no w tym zestawie kart pokazane ryzykowne działanie. Co idzie do Was z otoczenia, czyli co w Waszym otoczeniu jest? Dwójka denarów zmusza nas do dokonania jakiegoś wyboru. To jest karta, która mówi, że trzeba się na coś zdecydować, że nie da się dłużej funkcjonować w sytuacji, gdzie coś jest niepewne, nie wiem co zrobić, że żyję jakby na dwa fronty, albo trzymam dwie prace, albo dwóch partnerów, albo gdzieś coś jedno robię, drugie ukrywam i tak dalej, i tak dalej. Więc pewne sytuacje z zewnątrz skłonią Was do tego, żeby wreszcie coś wybrać, coś zdecydować, podjąć jakieś decyzje. Może to być trudne, dlatego że to żonglowanie nie ma końca. Proszę zauważyć, że to jest znak nieskończoności. To się ciągle powtarza jakiś schemat z czymś, co wymaga podjęcia przez nas decyzji, dokonania wyboru czegoś, jakiejś drogi, jedno albo drugie. Albo tak, albo tak. Nie da się ciągle żyć w jakimś braku decyzji. Wasze nadzieje lub obawy. Macie nadzieję na nową, piękną, spełnioną miłość. Na nowe znajomości. Teraz patrzę, że tutaj w podstawie był ten rycerz kielichów. Tak, to są emocje. To są uczucia. To jest zachwianie na jakby w tej dziedzinie waszego życia. I wy chcecie Macie nadzieję, że pojawi się dla Was coś nowego w tej dziedzinie Waszego życia, że poczujecie, że to jest coś prawdziwego. Nie takie chwiejne, nie takie po prostu niezdecydowane, nie takie niepewne, tylko coś, co Wam da absolutne spełnienie w materii uczuciowej, w kwestiach miłosnych, w kwestiach związkowych. To jest Wasza nadzieja. I potencjalny rezultat lub rada, no i będzie jakaś szansa, może nie wiem, czy już na miłość, ale na pewno na jakby załatwienie czy rozpoczęcie załatwiania spraw związanych właśnie z kwestiami materialnymi. Czyli tak, kwestie domowe, kwestie związkowe jak najbardziej, mocno się zamartwiacie, będzie będą jakieś nowe możliwości, mam dwa asa i głupca, to są początki, ale proszę pamiętać, że żeby coś zacząć, musicie coś wybrać, coś zdecydować, a u Was jest to wahanie cały czas, że nie wiecie, jaką drogą iść. I to się po prostu kręci od już bardzo dawna, bo to jest znak nieskończoności, tak jak wcześniej powiedziałam, i jest tutaj brak zdecydowania i to Was może hamować, ale macie już czegoś dosyć na pewno. Macie już kompletnie dosyć i proszę pamiętać, że dziesiątka oznacza koniec, ale Wy macie zaraz dwa asy, a asy to są początki, więc prawdopodobnie jak się zdecydujecie coś skończyć, to no na miejsce starego przychodzi nowe, no. Proste. Bardzo, bardzo Wam tego życzę. Dobrze, dopytamy. Dlaczego się pokazała Wam siódemka buław? Dlaczego się pokazała siódemka buław? No więc tak. Niektórzy będą bronić swoich rodzin, małżeństw, czyli żeby się nie rozpadła rodzina, w sensie na przykład jakiegoś tutaj rozbicia rodziny, rozbicia związku, a niektórzy będą bronić swojego majątku, które będzie na przykład, który macie odziedziczony po rodzicach, po dziadkach, po kimś z rodziny. Niektórzy mogą mieć sprawy majątkowe w sądach, sprawy spadkowe i koło tego coś. Bo mi się pokazuje tutaj tradycja, tradycyjna rodzina, sprawy związane z wielopokoleniowością, ze spadkami i tak dalej. Więc dwie te kwestie, tak? Rodzina jako taka, jako związek i kwestie domowe związane po prostu z materialnym, jakimiś materialnymi sprawami, jakieś majątki, jakieś domy, dziedziczenie, takie sprawy. Dobrze. Dlaczego dziesiątka mieczy się pokazała?
Bardzo długo na coś czekacie i macie już dość. Macie po prostu totalnie dość, bo się nie możecie na coś doczekać. No, na różne rzeczy pokazuje mi się też, że mogą być pieniądze, ale nie tylko. To jest po prostu tak totalne już zmęczenie tym czekaniem, że nic się nie dzieje w tej sprawie, którą wy macie nadzieję, że się zadzieje, że po prostu popadacie już w depresję. Popadacie już w depresję. Sprawdzę tą królową denarów, bo tutaj może być jakaś wskazówka. No tak, niektórym się rzeczywiście związek rozpada. To, co wcześniej mówiłam, pokazuje mi się, że ktoś był tutaj partnerką, żoną być może, ale to już odchodzi do przeszłości. Czyli tak, no potwierdzam. Niektórym się związki mogą, małżeństwa tutaj jakieś kończyć. Dobrze. Sprawdzam kartę głupca. Natomiast jeżeli nawet się skończy związek, to może pojawić się bardzo szybko nowy i chęć po prostu wejścia w to bez zastanowienia. Król kielichów to jest ktoś, kto oferuje nam miłość, oferuje nam związek, może wspólne zamieszkanie i to będzie bardzo szybko się może zadziać. W takim sensie, że nie będę się długo zastanawiać. Karta głupca mówi o tym, że się nie zastanawiaj, zaryzykuj. I wy możecie tak zaryzykować. Dobrze, sprawdzam tą dwójkę denarów. Prawdopodobnie bardzo ważna jest tutaj ta decyzja. Bardzo ma duży wpływ na ten cały wasz rozkład, żeby zacząć coś nowego w sprawach i finansowych, i uczuciowych, czyli te dwie sytuacje, które przedstawiłam. Potrzebna jest wasza jakaś decyzja. Musicie coś wybrać. Tak, proszę Państwa, coś trzeba wybrać. Król Mieczy mówi o tym, że trzeba chłodno przeanalizować coś z kimś, porozmawiać, przedstawić swoje argumenty i naprawdę się odciąć od czegoś. Nie da się tych dwóch monet ciągle tak przerzucać. Nie da się. Będziecie prawdopodobnie, no powiem wprost, zmuszeni do tego przez okoliczności zewnętrzne, żeby wreszcie podjąć jakieś decyzje. Proszę Państwa, w karcie Króla Mieczy również są sprawy formalne, sprawy urzędowe, sprawy papierkowe, jak ja to nazywam, osoby, urzędnicy, prawnicy, też lekarze. To może być pozbycie się czegoś. Niektórzy muszą na przykład podjąć decyzję o jakimś zabiegu, który ma Wam coś usunąć, czy na przykład coś, co nam w organizmie no, nie jest potrzebne, nie będę tego słowa głośno mówić. I takie decyzje trzeba podjąć. Czyli niektórzy mają prawne, urzędowe, sądowe, jakie tu jeszcze, formalne, a niektórzy na przykład kwestie zdrowotne, kwestie tutaj z lekarzami. No i sprawdzam rezultat.
No jest głupiec. Wy macie tutaj nową szansę. Macie powtórzoną kartę głupca, asy to nowe początki, głupiec to są początki. Więc proszę Państwa, jak będziecie wiedzieli, że już dosyć tego i będziecie umieli coś wybrać, od czegoś się odciąć, coś za sobą zostawić i po tej dziesiątce mieczy po prostu powstać, no to szanse są. Macie absolutnie możliwości, żeby się pozbierać, jeżeli coś zakończycie. Rada dla barana na listopad. Tak, proszę Państwa, no co ja mogę dodać? Zostaw coś za sobą. Zostaw te myśli, zostaw, odwróć się i w ogóle idź w swoją stronę. Zostaw coś za sobą, odetnij się, odpłyń, odejdź w kierunku, który jest dla ciebie. Proszę pamiętać, że miecze to myśli i my mamy się mentalnie odciąć. To nie chodzi tylko o fizyczne, bo to jest też podróż, to jest też odejście, oddalenie się od czegoś. Niektórzy muszą pracę zostawić, która ich nie zadowala, niektórzy partnera. Natomiast to jest karta, która mówi: oddal się od tego. Życzę Wam, żebyście podjęli dobre decyzje, życzę Wam udanego miesiąca i bardzo serdecznie pozdrawiam.